Bardzo się cieszymy, że mogliśmy realizować projekt Cross Border of Silent już po raz drugi. Dzięki tego typowi wsparcia cisza naprawdę przekracza granice. Mogliśmy zintegrować grupy niesłyszącej młodzieży z Polski i Słowacji. Zlikwidowane zostały zarówno te bariery mentalne, jak i cisza przekroczyła granice geograficzne. A nie byłoby tego projektu, gdyby nie nasze wcześniejsze doświadczenia z signwritingiem. Opracowaliśmy m.in. pierwszy w Polsce podręcznik do nauki języka migowego z wykorzystaniem notacji signwriting. Kolejny materiał, który chciałem pokazać do kamery, to jest nauka pisma migowego, nauka notacji signwriting, czy wreszcie specjalnie na potrzeby tego projektu opracowany w żartobliwej formie takich zestawionych scenek Signwriting for Fun, gdzie uczymy młodzież podstawowych symboli zapisanych w notacji signwriting. Dzięki nauce signwritingu i wspólnych zajęciach, które prowadziliśmy w cyklu trzech spotkań w Krakowie i w Tatrzańskiej Kotlinie, z jednej strony młodzież poznała podstawy pisma migowego, a z drugiej strony poznała siebie nawzajem. Młodzież zobaczyła po prostu, że niczym nie różni się od swoich rówieśników po drugiej stronie granicy.
Polski znalazłeś już coś na polskim tekście? Czyli będzie strzałeczka w jedną, strzałeczka w drugą, bo nam się ręce rozchodzą. Rozumiemy? Przy słowie dom tu dotykamy, więc znaczymy to gwiazdką. Czyli do przodu, do tyłu, w boki. Jasne? Ten papier to jest chyba tej dziewczyny, ona miała... Tak, w ten sposób będzie dom. Dobrze.
Przygotowałem już program na półtorej godziny.
Jakiś taneczny. To zatańczę.
Tak.
Właśnie zakończyliśmy zajęcia w ramach projektu Cross Border of Silence, zajęcia w cyklu 13 stycznia w Krakowie, 11 do 13 stycznia w Tatrzańskiej Łomnicy oraz 26 marca w Krakowie. W sumie odbyło się 40 godzin zajęć o charakterze edukacyjno-integracyjnym dla głuchej młodzieży z Krakowa i Lewoczy. Zajęcia miały nauczyć podstaw signwritingu oraz zrealizować cel integracyjny, który został zrealizowany, ponieważ młodzież się dobrze poznała, bawiła się ze sobą, spotykali się na zajęciach. Wszystkie cele projektu zostały osiągnięte i można powiedzieć symbolicznie, że cisza przekroczyła granice zarówno te mentalne, jak i geograficzne.